Jaka część subwencji oświatowej jest przeznaczana na placówki oświatowe? Czy Państwo to wiecie?
Wszystko. Wszystko jest. Nie może być
A czy są jakieś środki poza to, co mieści się w ramach subwencji oświatowej? Jak mówię o placówkach oświatowych, to mam na myśli szkoły podstawowe i gimnazja. Nie mówię o przedszkolach. Coś ekstra sobie zerkałem do budżetu i właśnie to pan Antonowicz mnie zainspirował tym, bo właśnie kiedy na tej komisji rewizyjnej pan powiedział o tych 6 milionach, to mi się nie chciało wierzyć. Czy w roku 2011, wtedy kiedy tutaj radny Wilczyński też wspominał o tych godzinach, na przykład 3 godzinach angielskiego i niemieckiego. Ja rozumiem, że to były gmina jako wspólnota wyasygnowała jakąś kwotę ekstra. I to jest dla mnie zrozumiałe. A czy w roku 2012 były jakieś środki poza to, co z subwencji oświatowej? Czy nie? To, co pan Leszek, jeżeli tak mogę powiedzieć, mówił, to pan miał na myśli to, ile w ogóle pieniędzy jest przekazywane.
Całość, tak.
Ale to, że tak powiem, bo dla mnie jako mieszkańca gminy, tak, na przykład mi ten priorytet oświaty jest bliski, bardziej niż na przykład, nie wiem, remont kamienicy. I zawsze budżet jest taką polityczną decyzją co do tego, jak się rozłożą akcenty. Ja chcę mieć jednoznaczną informację, na przykład, czy gmina miejska Złotoryja przekazała jakieś środki na placówki oświatowe. Jak mówię o placówkach oświatowych, to jeszcze raz podkreślam, chodzi mi o szkoły podstawowe i gimnazja, które nie pochodziły z części oświatowej subwencji ogólnej.
gminy, dwie szkoły, tak. Drugą część, taką samą, jaka jest subwencja. Subwencja to jest jedna część i druga, taka kwota mniej więcej jest spoza i z miejskich zasobów, że tak
Połowa tego, co potrzebujemy.
Czyli można rozumieć, że na te 4 szkoły w Złotoryi dodatkowo gmina dokłada 6 milionów?
powiem. Tak. Jeszcze raz tak.
Różnie się kształtuje to, nazwijmy, dofinansowanie, a może go nie ma nawet. I to interesuje ludzi.
Jak?
Nam daje, no drugie tyle, no to znaczy, że...
Ale skąd wiesz, że dajemy więcej niż fundacja daje na szkołę?
No a co przed chwilą mówiłem, nie słyszałeś?
Ogólnie na oświatę.
To nie jest tak, że organ prowadzący próbuje oszczędzać na oświacie. Organ prowadzący nie wytrzymuje wydatków na oświatę, które nie są jego udziałem. Jak to wygląda? W 2008 roku dopłacaliśmy do otrzymanej subwencji 181 tysięcy. Wszystko było do utrzymania. Dzisiaj do otrzymanej subwencji dopłacamy 1 376 000.
Wydaje mi się, że w tej sytuacji, jaka panuje w naszym kraju, szukając pieniędzy gdziekolwiek, samorządy, to już widzimy, oszczędzają również, powiększając, zmniejszając ilość klas, czyli zwiększając uczniów w poszczególnych klasach. Nie idzie za tym absolutnie zwiększona ilość klas dzielonych na grupy. Ilości absolwentów podstawowych, po prostu zwiększano ilość uczniów w klasach, a kombinowano, nie pozwalano dzielić tych klas na grupy. A więc nie jest prawdą moim zdaniem, że prowadzący nie ma żadnego wpływu na jakość nauczania, bo im więcej osób w klasie, tym trudniej może osiągnąć ową jakość nauczania i wyższe wyniki z testów. Proszę więc nie zwalać wszystkiego na nauczycieli, ja ich nie odpowiedzialność na dyrektorów, inspektorów i jakichś tam jeszcze innych metodyków, ale także pomyśleć, co zrobić, aby nie szukać w taki sposób oszczędności.
Pani Iwono,
Niech szukają oszczędności wśród bied.
Bo czasami nie wiem, jak odpowiadać, jak przychodzą mieszkańcy i mówią, dlaczego pan tego nie robi, przecież my płacimy podatki do miasta. Proszę bardzo. 5,5 miliona wydajemy na oświatę, a 6 milionów mamy podatków. Dopłat. Specjalnie, żeby to pokazać, gdzie tak naprawdę, czy ja bym nie chciał tych pieniędzy przekazać na inwestycje, na zadania do miasta, to jest, proszę Państwa, 1 400 000 rocznie. Już nie mówię o tym, że uważam, że przedszkola powinny być też subwencjonowane. Nie są. To jest błąd. Bo gminy będą musiały stosować takie rozwiązania, które będą dawały możliwość w ogóle posiadania przedszkoli w mieście. Żłobków, przedszkoli.